You better turn up.
Hejka, dzień dobry, witam Was już w Polsce. Mamy dzisiaj wtorek i zaraz lecimy na zakupy, żeby w końcu zrobić jakieś zakupy spożywcze takie większe, ale dostałam w końcu paczkę. Słuchajcie, w ogóle ile było problemów, żeby ją dostarczyć. No, tragedia, ale <laughs> jest to, słuchajcie, kolekcja Mio we współpracy z Folk in the Garden i Inhidris. I jak w ogóle Iza do mnie, bo Iza do mnie napisała przed tym wszystkim i tak coś czułam, że to będzie właśnie paleta, ale napisała mi właśnie przed wszystkim, że chciałaby mój adres. No to ja byłam tak szczęśliwa, dlatego ja już o Izie wiele razy mówiłam, ale ja naprawdę uwielbiam jej talent. Jeżeli jeszcze Izy nie obserwujecie na Instagramie, to naprawdę bardzo dużo tracicie, bo jak zobaczycie jej makijaże, to po prostu szczęka wam opadnie. No i właśnie Iza wypuściła razem ze swoją przyjaciółką dwie palety. Sisterhood i mamy właśnie Witchy Mio Sister i Color Bomb Mio Sister. No i czekajcie, dobra, to są ciasteczka. Alan jest podekscytowany. Gdzie są te paletki? Iza i Gabrysia, jeszcze raz ogromne gratulacje. Ja <clears throat> tak naprawdę jestem podekscytowana w ogóle... Opakowanie. Ja tak naprawdę jestem w ogóle podekscytowana z tego całego przedsięwzięcia z dwóch powodów. Po pierwsze, że właśnie Iza wypuściła paletę. Po drugie, czy wy to widzicie? Przecież to jest tak piękne. A po trzecie, że w końcu mogę przetestować nową jakość cieni Mio. Czy my chcemy zrobić pierwsze wrażenie? Bo jak ja widzę to 02, to po prostu aż mnie...
Ale to rzeczywiście takie jej kolory są, bym powiedział.
No. Wow. O kurczę, jak wiecie, ja nigdy nie byłam fanką ogromną błysków Mio. No to teraz chyba będę. Tutaj ten zielony. Uuu. Jakie to jest kremowe. O kurcze. Ale ja się teraz cieszę, słuchajcie. Patrzcie na ten pigment. O! No. Podoba mi się Iza. Bardzo mi się podoba. Jeszcze mam ten jeden cień. O kurcze. No one są piękne. Ale to jest ta właśnie druga paletka i ona też wygląda pięknie. W ogóle chcę zesłoczować ten cień. Dobra, tu mam jeszcze palec. No, ten mi się chyba najbardziej podoba z całej paletki, bo to jest taki niebieski, ale on się mieni. O, to jest taki niebieski, ale widzicie, on się mieni na fiolet. I też wygląda pięknie. W ogóle ten fiolet też bardzo mi się podoba. A propos, dzisiaj też mam fioletowe cienie. Więc ja mega się cieszę i jeszcze bardziej się cieszę, że w końcu paczka do mnie dotarła, bo też już mówiłam Izie, że jak ona do mnie nie dotrze, to ja po prostu to kupuję, bo koniecznie muszę to mieć w swojej kolekcji. No i jest no mega, mega. Słuchajcie, 30 zł. Może to nie jest... W sumie cena 30 zł za taką paletę moim zdaniem to nie jest dużo. Jakościowo teraz, tak jak tylko zrobiłam swatcha, ale oczywiście będę to wszystko testować.
Jestem szczęśliwa, w ogóle widzę, że tu mam naklejki, to sobie mogę pozaklejać to brzydkie opakowania. To to zrobię.
Laptopa sobie naklejemy.
Co? Nie no, paletkę sobie zakleję, ale ładna.
Aha, to na paletkę.
Żebym nie musiała patrzeć na to. No, i jeszcze ciasteczka.
Pokaż.
Co?
Pokaż.
Pokaż ciasteczko.
Rób słodka.
Patrzcie, jakie ładne. To są te gabrysi. A tu jest... Nie wiem, czy Iza nie ma żaby.
Oby żelek żabka był.
Nie ma żelków. No, żabki są. Żabka i róża. Piękna. Dobra. Więc bardzo dziękuję jeszcze raz. Idę się zmyć i jedziemy w końcu na shopping.
Dziennikarek związanych z Partią Demokratyczną, która powiedziała, że właśnie zadaniem tego programu jest przekonanie zwykłego Amerykanina, że rząd może poprawić, polepszyć jego życie. To jest kompletnie
We Wrocławiu otworzyła się nowa miejscówka. W sumie dokładnie to nie wiem kiedy, ale jest to taka restauracja azjatycka i właśnie byliśmy we Wrocławiu, więc postanowiłam spróbować pad thaia klasycznego z kurczakiem. Jest spoko, naprawdę. Jak będziecie we Wrocławiu, nie będziecie wiedzieli co zjeść, to polecam pad thai z kurczakiem. Następnym razem spróbuję z ryżem, ale teraz chciałam iść w klasykę.
Kokociang.
Jak?
Kokociang chyba.
Kokociang.
Chyba.
Ha. Faktycznie, no coś takiego.
I to było we Wrocławiu, nie we Wrocławiu. Powiedziałeś, że jak byliśmy we Wrocławiu, to sobie zjadłem.
Aha. <laughs> No we Wrocławiu jestem cały czas. No to we Wrocławiu. Kokociang. Jakoś tak. No. Spoczko, jest fajne. Tak, słuchajcie, wygląda teraz nasza wyspa. I tak wygląda jej środek. Dlatego, że jak pojechaliśmy do Meksyku, to w sumie w ten sam dzień, kiedy wyjeżdżaliśmy, przyszli z naszej stolarni zabrać te boki, które mieli naprawić, dlatego że po prostu z nich wyszły sęki przez to, że światło na to padało i to nie było w planach, to tak nie miało wyglądać, więc wzięli, żeby to naprawić. Mieliśmy umówione, że dobra, super, my wracamy w piątek i wy w poniedziałek przychodzicie i nam to montujecie. Mamy piątek i przez cały tydzień musieliśmy siedzieć w ten sposób, dlatego że okazało się, że nagle nie jest dostępna farba, która jest zawsze dostępna. No i musieliśmy czekać ten tydzień, żeby oni to ogarnęli, więc dzisiaj właśnie mają przyjechać, mają zrobić tą wyspę i zabrali też drzwi od tej szafy, którą ostatnio zrobili, dlatego że nie wiem dlaczego, ale róg tych drzwi pękł, więc to też musieli wymienić. Mieliśmy też mieć tą kolejną półkę, która miała być nad wieszakiem, ale z tego co wiem, to jeszcze jej nie będzie, chociaż miała być. No więc teraz czekamy, aż właśnie przyjdą i to wszystko nam zrobią. Mam nadzieję, że będą mieli być o 14, jest 14:40, no ale jakby standard.
Standard stolarz life.
Więc jeszcze czekamy w ogóle przed sekundą. Była taka śnieżyca, ja nie wiem w ogóle co się odwaliło, teraz już nie. Ale dosłownie jeszcze 2 minuty temu tak sypało. Pa!
Więc ja zostałam sama i czekam. W ogóle jak się zastanawiacie, czemu mam taki dziwny makijaż, tak mocno mam kryjący korektor, a mało kryjące resztę, to nagrywałam film, gdzie testowałam kosmetyki, gdzie testowałam moich ulubieńców sprzed lat, coś takiego. Chcę też zrobić update po całym dniu. W ogóle pokażę wam moje magnesy, czekajcie. Bo trzeba zrobić update. Więc mam ogólny magnes. Ja w ogóle bardzo lubię magnesy, dlatego ja kupuję zawsze ich tyle, bo no nie wiem, bardzo mi się one podobają. Więc mamy magnes ogólnie z Cancun i go już kupiliśmy na lotnisku. Mamy oczywiście z Valladolid, to jest to miasteczko, w którym byliśmy, kiedy wyjechaliśmy z Chichen Itzy i jechaliśmy do Cenoty. I tu mam oczywiście magnes z Chichen Itzy, który był kupiony w Chichen Itza, więc mega się cieszę. Ja wiem, że byłam w jednym miejscu, kupiłam 3 magnesy. O nie! Ale ja po prostu bardzo lubię magnesy, więc proszę się nie czepiać. I tak teraz wygląda cała moja ściana chwały z magnesami. Dzień dobry, witam w nowym tygodniu. Mamy poniedziałek. Ja właśnie wróciłam z paznokci. Później Wam pokażę dokładniej albo zaraz. A teraz idziemy do Planty Wrocław, dlatego że zobaczyłam w weekend na ich Instastory, że wrzucili nową dostawę i jest tam w ogóle, nie wiem czy widziałeś, Syngonium variegata.
Co ty gadasz? Ja lubię wariegaty.
No, ale jest po 200 i no i tak się zastanawiam.
Aha, a to syngonium.
Zobaczę jak będzie wyglądała na żywo, ale przede wszystkim chcę tam kupić Monsterę Standleyana variegata, bo widziałam, że jest mniejsza taka sadzonka za 60 parę złotych i tak mi się podoba, że jedziemy. Znaczy no są korki, więc za niedługo mam nadzieję, że jeszcze będzie, bo w sumie no dzisiaj już są trochę czynni, nie wiem też jaki mają tam, ile ich mają, więc zobaczymy, czy uda mi się ją dorwać, ale mega się cieszę, dlatego że już dawno w sumie żadnej rośliny nie kupiłam.
Prawda.
Bałam się też trochę, jak to będzie wyglądało, kiedy będziemy właśnie wyjeżdżać na wyjazdy i też się właśnie pytaliście ostatnio na live, jak tam moje rośliny po tym naszym wyjeździe i słuchajcie, wszystkie się utrzymały. Jasne, że one były oklapłe, kiedy przyjechaliśmy, ale daliśmy im wody i po prostu do góry od razu, więc spoko.
Tydzień jeszcze przeżyję.
Co?
Dwa już by umarło wszystko.
Nie, przestań. Właśnie dlatego też spoko było to, że pojechaliśmy teraz, bo też widzę, które rośliny mają się lepiej, niektóre w ogóle nie potrzebowały po tym czasie jeszcze wody.
Paprotka najlepiej przeżyła.
To jest zabawnie, nie wiem w ogóle jak to się zadziało. Ale właśnie monstery nie potrzebują aż tyle wody, więc teraz po prostu jak będę kupowała kolejne rośliny, będę się zastanawiała nad tym, czy one przetrwają po tym, jak właśnie zobaczyłam teraz, kiedy nas nie było. Minus też jest taki, kiedy my wyjeżdżamy, że wyłączamy nawilżacze, więc to też było widać po Alokazjach, że no one potrzebowały zdecydowanie nawilżenia. No i też niestety przypałętał nam się przędziorek do alokazji, ale już no mam nadzieję, że sobie poszedł, bo już je wyczyściłam olejkiem NEM.
Co poszedł? O.
Dokładnie wszystko, więc zobaczymy, no bo niestety jak jest niska wilgotność, no to wiadomo, co się dzieje. Nic dobrego. No, ale ogólnie wszystko się trzyma. Nic w sumie nie padło tak, żeby wiecie, że trzeba wywalać do śmieci czy coś, więc spoko. No, więc lecimy. I w ogóle niestety dalej jesteśmy bez misiaków, ale no remonty na dole nie wybierają. Byliśmy się zapytać, jakie tam planują na ten tydzień wiercenie, no i właśnie powiedzieli, że trochę będzie tego wiercenia, więc zdecydowaliśmy się jeszcze właśnie w tym tygodniu misiaków nie brać. W ogóle nie wyglądamy na smutne, jak patrzymy na filmy, które nam rodzice Alana wysyłają, więc nie wyglądają na najbardziej smutne pieski w historii. Co bardzo mnie cieszy, że przynajmniej nie tęsknią, bo i tak tam mają super, mogą sobie latać po dworze ile chcą, all inclusive, masażyki non stop, więc jest super. Dobra, to ja kończę, odezwę się, mam nadzieję, że z roślinką w ręce. Okej, jak stanęliśmy, to mogę Wam jeszcze pokazać paznokcie, więc to są w takim pięknym, beżowo, lekko brzoskwinkowym kolorze w macie i do tego właśnie takie wzorki w tym samym odcieniu, pokryte akrylem, jak dobrze pamiętam. No, spoczko, bardzo mi się podobają. Oczywiście fota będzie i tych poprzednich też. Myślę, że jak oglądacie tego vloga, to fota już poprzednich paznokci też jest na Insta. Zobaczcie, to jest tak dziwnie zrobione, bo to jest normalnie w sklepie Spar. Śmiesznie. Tu macie chrupki, kole, piwo i proszę, strelicja, aglaonema i tak dalej. Ale niestety nie było tego, co ja chciałam, więc wzięłam co innego. Zaraz wam pokażę. Hejka, witam we wtorek. Tak, we wtorek właśnie się pomalowałam, zrobiłam dwugodzinnego live'a z malowania się, ale chciałam dzisiaj nagrywać film, ale niestety, jak widzicie, wyszło mi zimno, więc pomyślałam, że dobra, odpuszczę dzisiaj, po prostu się pomaluję, potestuję sobie kosmetyki, a nagrywać mam nadzieję, że będę jutro, że już to trochę lepiej będzie wyglądało. I w ogóle chciałam Wam pokazać mój makijaż, to jest właśnie makijaż wykonany tymi paletami, które Wam pokazałam na początku filmu, czyli te palety we współpracy z Inhydris i Fog in the Garden z Mio. I tak wygląda makijaż. A jeżeli chodzi właśnie o tą roślinę, którą miałam Wam pokazać, którą wczoraj kupiłam, to jest to po prostu klasyczne syngonium, całe zielone. Bardzo mi się podoba, nie mam jeszcze właśnie takiego całego zielonego syngonium i one też występują właśnie w wersji variegata, o której Wam mówiłam wczoraj, ale nie było ani właśnie tych, ani nie było tych Monster Standleyana i tych tańszych, i tych droższych, bo były też takie większe, więc nie wiem, czy to po prostu wszystko się wyprzedało, bo to w ogóle było dziwne właśnie, że to jest w Spar, tak to chyba się mówi, w Sparze, Że jakby nie ma osobnego stoiska, tylko po prostu kupujecie to razem, nie wiem, z mąką i ryżem. Więc to było dosyć ciekawe. Myślałam, że to jest po prostu może jakiś taki sklep obok albo w tym sparze, no ale to było wy. Więc no, tak to wygląda, spoko. I będę po prostu się później czaiła jeszcze na inne, znaczy na tą monsterę, którą chciałam, ale to mi się tak spodobało, że wzięłam 3 dyszki, kosztowało, więc też nie było takie drogie. A jestem bardzo zadowolona, pięknie to wygląda. Zobaczcie, jakie ma ładne liście. Nice. A jak słyszycie, też dalej walą, wcześniej wiercili, więc też w sumie dobrze, że... Zdrowie! Więc w sumie dobrze, że i tak nie nagrywałam, bo też musiałam przerywać, chociaż pewnie jutro będę musiała. Zbieram się, odzywam się potem. Hejka, mamy dzisiaj czwartek. Zobaczcie w ogóle, jaki dzisiaj mam makijaż, taki mega mocny, fioletowo, różowo, coś tam. I testuję dzisiaj też podkład, ale <laughs> chciałam nagrać treningi na Instagrama, dlatego że kurczę, już właśnie dawno nic nie wrzuciłam. No a że mam taki makijaż, plus testuję właśnie podkład, to się ubrałam, aż muszę się pochwalić, bo jestem bardzo dumna z tego. Że w ogóle wy nie rozumiecie, jeszcze raz, czemu ja się chwalę. Wy nie rozumiecie, jak bardzo ten makijaż pasuje do tego zestawu. Bo wam, to jest stanik Flash i tu mam leginsy ombre różowe i w ogóle zobaczcie, jak to ładnie, to połączenie ładnie ze sobą wygląda. Rozmiar S, rozmiar S jak coś. I tak mi się to połączenie podoba, że normalnie no nie mogę. Bardzo mi się to podoba. Czekamy teraz na jedzenie, bo zamówiliśmy pierogi. Dzisiaj cały dzień nagrywałam, bo nagrałam dwa filmy. Nagrywam właśnie ten test i nagrałam jeszcze jeden. No to nie było kiedy zrobić coś do jedzenia, a już jestem tak głodna, więc po prostu zamówiliśmy z nowej miejscówki znowu, dlatego też Wam zaraz pokażę. Pierogi. No to poczekam, aż przyjdą. Dobra, no to teraz słuchajcie, zamówiliśmy z nowej miejscówki, tak jak mówiłam. Ciasto i farsz się nazywa, przynajmniej nigdy wcześniej nie zamawialiśmy. I to, co już widzę, co mi się podoba, że ta okrasa z cebulką jest osobno, bo ja nie lubię, jak to jest na pierogach. I zobaczcie, tutaj mamy w ogóle ciekawe opakowanie. Tutaj mamy pierogi ruskie, a drugie... <laughs> Króliczek narysował i napisałem smacznego. Drugie to są pierogi meksykańskie. I z czym to są te meksykańskie? Pamiętasz?
Z mięsem i serem?
O właśnie, no, chyba mięso mielone i ser? Coś takiego.
A mi się wydaje, że to w ogóle jest taka polska sieciówka, nie tylko.
Okej, tak wyglądają pierogi ruskie. Fajnie. I tak wyglądają te pierogi meksykańskie. Nie wiem, co to jest takiego niebieskiego tutaj. Ale ich wzięliśmy mniej, bo można wziąć albo 7, albo 12, jak dobrze pamiętam. Więc przetestujemy i damy Wam znać, czy dobre. Okej, pomyślałam, że pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda otwarte. I faktycznie smakuje jak takie typowo nadzienie meksykańskie, więc fajnie. Nigdy wcześniej takich pierogów nie jadłam. A smakują bardzo dobrze.
Siemka, robię sobie późne śniadanie slash drugie śniadanie. Na razie kroję awokado i będę z tego robić taką papkę. Ale w ogóle, co chciałam powiedzieć, to to, że już nie mogę się doczekać, bo jutro misiaki przyjeżdżają. W końcu mieliśmy my jechać, ale ostatecznie nie jedziemy, więc będę mogła jutro jeszcze pracować. Wczoraj też na konferencji ogłosili, że no, wprowadzamy znowu twardy lockdown i w sumie zamknięte będzie wszystko, co się da. I widziałam na tych grupach roślinnych, jak wszyscy z tego powodu oszaleli. No bo przez to, że się zamyka teraz IKEA, zamyka się Leroy, Obi i tak dalej, no to wszyscy myślą, że będą wszędzie teraz promocje. Jak coś to w dalszym ciągu wiercą, to jest to, co teraz słyszycie. Jakbyście się zastanawiali, co to jest. Coś chciałeś mówić, ale musisz mówić głośno.
Tak. Że czytałem, że Euro RTV AGD będzie otwarte, bo zaczęli sprzedawać jedzenie.
Co nam sprzedają? Batonika?
Nie wiem, chyba mąkę czy coś.
Okej. No każdy sobie radzi jak może. No ale właśnie i jakby spoko, ale w ogóle zastanawia mnie to, że w każdym sklepie jest inna zasada, bo właśnie piszą, zrobili w ogóle taki zbiorczy post, gdzie każdy pisze swoje miasto i pisze, jakie są promocje. No i właśnie wiecie, na przykład w Ikei w niektórych miastach już kompletnie nic nie ma, bo było minus 50%, a podobno we Wrocławiu pełno roślin, bo w ogóle nie ma żadnych promocji. Więc nie wiem. A właśnie, a propos, powiedzcie mi, czy macie airfryera, dlatego że bardzo intensywnie zastanawiamy się nad jego kupnem. I właśnie znaleźliśmy już też, zrobiliśmy research, dokładnie wiemy, który chcemy. Chcemy ten, który mają wszyscy w Stanach, czyli ten Ninja, bo w ogóle otworzyli Amazona i na Amazonie jest stówkę taniej niż wszędzie indziej. I powiedzcie mi, jeżeli używacie, jeżeli macie, to czy polecacie? Nie chcę od razu Thermomixa. To w ogóle są dwie inne rzeczy, więc jakby nie ma tematu. Ale zastanawiam się właśnie nad tym airfryerem, bo widziałam, że z niego wychodzi super mięso. Ja bardzo nie lubię robić mięsa w domu i praktycznie no raz na miesiąc może zjem takie normalne mięso w domu, bo po prostu nie lubię tego robić i ciężko mi jest znaleźć taki przepis i w ogóle zrobić po prostu tak mięso, żeby mi smakowało. Ja jestem bardzo wybredna i takie wiecie, normalnie, że pierś kładzie się na patelnię, nie zjem czegoś takiego. Więc ja to muszę różne rzeczy kombinować. No i właśnie podobno z tego airfryera mięso jest super i zastanawiam się nad tym. Podobno też wiecie, ziemniaki i te takie wszystkie. Ja widziałam w ogóle, że tam jakiś ziomeczek to robił w ogóle pancake'i stamtąd, czyli wiecie, nalewał ciasto, później jakąś ten taki papier kuchenny, ciasto, papier, ciasto, papier I to wychodziło i tak się właśnie zastanawiam bardzo mocno nad tym, no bo to też jest fajne, bo nie musicie w ogóle tego pilnować. Po prostu sobie ustawiacie i to tyle. Więc tak bardzo się nad tym zastanawiam, dajcie znać, jeżeli macie, to czy polecacie. Dobra, czyli co dzisiaj robię? Niecała połówka awokado wymieszana z sokiem cytryny, solą, pieprzem i suszonymi pomidorami. Do tego tutaj już mam podpieczone, lekko podsmażony szpinak. Teraz tutaj robię dwie kromki z niewielką ilością masła, po prostu tostuję na suchej patelni i do tego zrobię jeszcze jajka, jajecznicę. No właśnie nie wiem, czy chyba jajecznicę zrobię. Zaraz wymyślę. Okej, mamy już tosty, teraz nakładam awokado. Wszystko mam już gotowe, więc Wam pokażę. I teraz po prostu rozsmarowuję to awokado na jednej i na drugiej kromce. A jak nie próbowaliście w ogóle awokado z tą przyprawą suszone pomidory, to polecam, bo fajnie tak dodaje mocniejszego smaku. Dobra, teraz szpinak. I zrobiłam w końcu jajecznicę, a nie omlet, bo skapnęłam się, jak już wyrzuciłam jajka, więc niech będzie jajecznica. A i ogólnie od razu powiem, że normalnie takiego chleba nie jem, ale że kurczę, ale że robiliśmy ostatnio tosty francuskie, to po prostu nie chcę, żeby się ten chleb zmarnował, więc jem. I teraz to przyniosę na ładniejszy talerz, bo jak już robię ładnie, żeby wam pokazać, to też ładnie zrobię zdjęcie. Pomidor malinowy. Pokroiłam sobie jeszcze ogórki. Chciałam brukselkę, ale wyobraźcie sobie, że nigdzie nie ma brukselki. I w ogóle też tak myślałam, że super byłaby taka brukselka właśnie z airfryera. Nie sądzisz?
No.
Dobra, reszta się nie zmieści. I teraz najważniejsze, słuchajcie, mój tajemny składnik.
50% kilokalorii w diecie to jest ten składnik.
Przestań. Nagrywasz już?
Mhm.
Czarny sezam. Proszę bardzo. To wiecie, jak nawet wam to jakoś super nie wygląda, posypiecie czarnym sezamem i jest gitesik. Ale <laughs> ogórki posypię jeszcze pieprzem. Teraz mi zazdrościsz?
Tak.
A pytałam się, chcesz jeść? Nie. No. Okej, i śniadanie jest gotowe. Zaraz zrobię fotę i będę jeść, ale do tego jeszcze oczywiście omega, bo zawsze około śniadaniowo biorę omegę, więc pięknie. Smacznego dla mnie. Dobra, przyjechaliśmy na chwilę do pasażu, bo zamówiłam sobie do Sephory podkład z Fenty, ten nowy. Wiecie? I ściągnę sobie, ja ją ściągnę, wiesz, ja ją zostawiam w samochodzie. I gdzie to jest wejście? W ogóle pierwszy raz jestem na parkingu.
Tam jest wejście. Tam masz strzałkę.
Czekaj, co ja tu mam? Aha, patrzyki. A, dobra. No, więc idziemy, bo pytałam się też was wczoraj. A zobacz, czy na pewno zamknęłam.
Sprawdzałeś? Zamówiłam dzisiaj podkład z Fenty, ten nowy, bo on właśnie dzisiaj się pojawił na Sephorze, więc od razu chcę go odebrać. I chyba jutro będę... Czekajcie, czy jest mostra? I jutro chyba będę go testować, bo chciałabym wrzucić recenzję jak najszybciej, jako że jest to nowy podkład i myślę, że mógłby sporo osób zaciekawić, szczególnie teraz właśnie na lato, bo to jest taki krem tonujący, ale on, główne takie jego działanie to ma być wygładzanie, więc jestem bardzo ciekawa, czy tak będzie. Wejście, wyjazd.
Tam jest
Tam jest wejście. Dobra. Kurczę! Ej, na pewno się zgubimy i nie będziemy wiedzieć, jak wrócić.
Ale...
I jeszcze na sekundę chcę wejść do natury. I tyle w sumie.
No, więcej opcji to nie masz.
Jeszcze mam spożywczy sklep. Chcemy coś do jedzenia? Ale chyba nie. Dobra, więc lecimy. Mam nadzieję, że w ogóle dobry kolor wybrałam, bo wzięłam ten najjaśniejszy. Ale właśnie weszłam sobie na stronę Fenty i tam można było sprawdzić, jak mam normalnie 120, to pisali, żeby wziąć właśnie ten najjaśniejszy kolor, więc wzięłam. Już wyszliśmy i byliśmy jeszcze w spożywczym, kupiłam sobie sok, zaraz będę go pić. To jest jabłko, pomarańcza, marchew. I zaszłam jeszcze szybko do Rossmanna. O ja, samojed, szczeniak, ale piękne. Zaszłam jeszcze do Rossmanna, bo chciałam zobaczyć, czy będzie może tam ta baza <laughs> we współpracy ze Stysiem, bo słyszałam dobrą opinię na jej temat, więc ją wzięłam i zobaczymy, bo we Wrocławiu jej nie było, a tutaj była, więc myślałam, o, wezmę to.
Mocniej cię przepraszam, ale ciężko.
Ja tak się zastanawiam, czy ty wiesz, co ty robisz.
No niby wiem.
Niby wiesz, no to dobrze, to się ceni. O ja, ale ładny księżyc. To, co chciałam wam powiedzieć, w Rossmannie, w pasażu, jeżeli zależy wam na tej kolekcji Lovely Pastel Tropics, szczególnie jeżeli chodzi o kredki, to słuchajcie, wszystkie są. Nic w ogóle nie jest wykupione, więc jeżeli chcieliście, to informuję, że w pasażu jest. W naturze jest ten mój puder ulubiony Under Eye za 9 zł teraz na promocję, więc jak ktoś, to informuję. Dobra, to ja piję i wracamy do domu. Dobra, hejka, w ogóle montuję już vloga i będę go zaraz montować, więc też jest 20... Zegarek mi padł, ale już jest po 22. To co chciałam powiedzieć, że montowałam vloga i teraz będę go kończyć, ale też chcę się najpierw zmyć, bo myślałam, żeby... Co tu się zadziało? Czemu to jest takie płynne?
Hej! O! To było dziwne. To jest w ogóle ten Oat Cleansing Balm z The Inkey List. Jest ok, ale trochę przeszkadza mi właśnie to, że to jest balsam, a jest w tubce, więc bardzo ciężko go wyciągnąć i na przykład jak teraz nałożyłam za mało, żeby zmazać rzęsy i zaraz będę musiała tymi tłustymi łapkami znowu dotknąć tego balsamu i to nie jest do końca wygodne. Ale zmyłam sobie makijaż, bo pomyślałam, że jeszcze sobie nałożę zaraz maskę i chyba dzisiaj użyję sobie tej maski, bo dawno już jej nie używałam, tej z Ole Henriksen Fat Glow Facial, bardzo, bardzo ją lubię. A jeszcze odnośnie właśnie tego balsamu, to on jest dobry. Jak widzicie, mogę otworzyć oczy, chociaż jak więcej nałożę, to jest trochę gorzej, ale ogólnie jest fajny, ładnie zmywa i nie zapycha skóry, więc jeżeli nie przeszkadza Wam to opakowanie, to myślę, że mogę Wam polecić. Tutaj mamy 150 ml za 50 jakoś parę złotych. I możecie The Inkey List kupić w Sephorze. Dobra, więc ja będę zmywać się. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodobał. Życzę Wam udanego weekendu. Mam nadzieję, że macie jakieś fajne plany, a jeżeli nie, no to mam nadzieję, że po prostu miło spędzicie wieczory chociaż. Pamiętajcie, żeby odpoczywać. A teraz już kończę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w poniedziałek. Do zobaczenia. Pa!